Siemano, dzisiaj kolejny odcinek, tym razem bardzo stary odcinek, jak widzicie tutaj jeszcze mam trochę mniejszy level, ulepszanie Epika. Epic niestety nie był ulepszany jednego dnia, tylko w dużym okresie czasu, naprawdę to jest ogromny okres czasu i tak dalej. Jakoś tak wydaje mi się, że ten Epic, nie mam siły do ulepszania jego tak naprawdę, nie wiem czemu, ale myślę, że to jest przede wszystkim wina kwarcy i magicznych nasion, które dropią od święta. Filmik, jak widzicie, trwa trochę, no i jest efekt, tak jak widzicie, od tego początku do końca. Radzę obejrzeć film, bo może coś będzie ciekawego w nim, tak? Okej, w tym tygodniu chciałem powrzucać stare filmiki z jednego prostego powodu. Mam ponad 80 gigabajtów zajętych właśnie przez te stare filmiki. Czy to jest ulepszanie, czy to są jakieś PvP pod DT. To są wszelakie, naprawdę tego jest tak dużo, że ten tydzień poświęcę na to, żeby dodawać stare, dobre filmiki. Takie, wiecie, ulepszania i tym podobne. Ale to jeszcze zobaczycie, bo to jak widzicie jest dopiero początek. Pierwszy filmik jest dzisiaj, jutro postaram się, żeby były na przykład dwa, żebym to zrobił bardzo szybko, żebym mógł nakręcać kolejne filmiki specjalnie dla was. Jak wiecie, nie zawsze można nagrać ten filmik aktualny, tak? No, tutaj jak widzicie, niestety to ulepszanie jest... Ach, nieraz brak po prostu nam odpowiednich środków do tego. Ja zawsze myślałem, że są potrzebne, nie wiem, 3 nasionka, 2 nasionka, a to się okazało, że są potrzebne 4 nasionka. To też jest porażka trochę, ale ja wiem, że dropki pod tytułem 75, jak idą na kwarce, to dropią tam kilka godzin. Nie, dzięki. Ja taki nie jestem wytrwały niestety. Chociaż kto wie, może kiedyś będę. I wydropię ze 100 kwarców i z 400 nasionek, by to ulepszyć wszystko za jednym razem, strzelić na plus 9, a jak nie wejdzie, to po prostu zrobić face palma i tyle. No jak widzicie, tutaj też ulepszałem czasami tymi lepszymi niby zwojami, ale jak sami dobrze wiecie, te zwoje nie są lepsze, co pokazałem już w poprzednich filmikach z ulepszaniem runicznego miecza czy pancerza kościopłytowego. Co do zbroi na plus 7, mam do niego jakiś taki sentyment i ona tam czasem wchodzi, czasem nie, ale większość wchodzi na plus 8.
Jakby weszła na plus 8, to byście mieli jednego dnia od razu wbijanie na plus 9. Uwierzcie mi, chyba mnie znacie już tak jak widzieliście z tym pancerzem kościopłytowym, że tam jak mi się udało wbić na plus 8, to od razu zrobiłem filmik na plus 9. No bo przepraszam, no co mam się obijać, tak? Ale był już plus 8, to już się liczy to, tak? Dobra, jak widzicie, zbrojka od co jest bardzo przyjemna i powiem wam, że Epic w porównaniu do tej nowej zbroi wypada zupełnie lepiej i Epic jest fajniejszy. No jeszcze wiecie, tutaj jest takie wkładanie kadeków, bo to, no mówię, ten film jest bardzo stary, tam z 2012 roku są jeszcze filmy. Ja dokładnie wam powiem, jaki to jest przedział czasowy. Najstarszy film jest z 6 kwietnia 2012 roku, a najmłodszy film jest z 5 marca 2013 roku. Więc to jest prawie rok zbierania filmów. Niestety tych filmów, jak widzicie, nie jest za dużo, nie trwa on za długo, bo tak naprawdę nie próbowałem tego ulepszać na siłę. Jak miałem, jak znalazłem na sklepie, to po prostu ulepszałem. Teraz aktualnie mamy Pika plus 6 i tak na razie zostanie. Po prostu myślę, żeby uzbierać na początek jakieś tam z 200, takie nie, przepraszam, 100 kwarców i z 200 właśnie nasionek chyba, bo tak żeby ulepszyć to, no max 50 razy, żeby było, wiecie, na te dane plusy. Ale jeszcze trzeba ulepszyć ten, dozbierać perełki. Co z tego, że krwawe i niebieskie mam, jak białych mam może z 20. To jest malutko, no nawet się nie ma co brać za ulepszanie takich itemów. A chciałbym na przykład, nie wiem, bardziej by mnie interesował zakup na przykład bojowego 12 int 10 ludzi 10 życia. To już w ogóle by był koksiasta broń. No i teraz jak zobaczycie, będzie ulepszanie na plus 7. Raz zrobiony. Na plus 8. Raz niezrobiony. No nie ma farta, prawda? No kurczę, ale chociaż na plus 7 powrócił. Co z tego, jak ja jestem zbyt nerwowy i od razu na plus 8 i kapum. To jest chyba czwarta próba na plus 8 z tego, co mi się wydaje. A to będzie piąta próba zaraz. I zobaczycie, jaki rezultat po prostu tej próby wyszedł. On mi się strasznie nie podoba. Dobra, ja się z wami żegnam, zapraszam do subskrybowania kanałów i pamiętajcie, w tym tygodniu będą dosyć stare filmiki. To było na tyle, ja się z wami żegnam, to byłem ja, DIIIM2. Pa, pa.